Cześć siemanko, z tej strony HEZIK, dzisiaj widzimy się na G4Skins. Moi drodzy, mamy 350 zł i dzisiaj testujemy sobie tą skrzyneczkę, która jest za 7,80. Osobiście nie ma tutaj nazwy jej, a nie, jednak jest Scavenger za 7,80, moi drodzy. Otwieramy oczywiście po 5 skrzyneczek. Mamy dość dużo do otwarcia, więc będzie co robić. Oczywiście kodzik tutaj, HEZIK, macie plus 5% przy doładowaniu, ewentualnie wejdźcie sobie z pierwszej linijki w opisie, więc myślę, że wiecie, o co chodzi. A my, moi drodzy, oczywiście lecimy z otwieraniem tej skrzyneczki. Zobaczmy, jak nam tutaj poleci. Czy będzie jakiś fajny proficik, czy może i nie? Fajnie gloczek wsiadł, tylko że nie wiem, czy on jest drogi. No tak średnio najeża. Ładnie wygląda, ale niestety nie jest drogi. No ale mniejsza w to, moi drodzy, może... No ciekawe, ciekawe ile to kosztuje, bo szczerze mówiąc, no nie. Powiem wam szczerze, jak na razie leci nam troszeczkę lipnie. Powiedzmy, że będziemy otwierać po 4 skrzyneczki, bardziej to ładnie wygląda na ekran, a tak to troszeczkę tak gorzej. Okej, tutaj przynajmniej jest Digielek i Famas, ale nie zmienia to faktu, że to nie są wcale drogie skiny. I moi drodzy, ogólnie te skrzyneczki są dość ryzykowne, ale jak poleci nam coś fajnego, na przykład tak jak w tym wypadku, to naprawdę jest fajny proficik. No i widzicie, 95 zł profitu. O tym właśnie mówię, że może będzie leciał syf, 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 ale jak dorąbię zajebistego skina, to aż ładnie, aż miło popatrzeć, moi drodzy. O, na przykład w tym wypadku również bardzo fajnie, 14 zł profitu. Może nie jest to jakiś mega duży profit, ale mimo wszystko jest to dla nas profit. Ciekawe, ile ten Gali kosztuje, bo wygląda dość ciekawie. No 33 zł, więc naprawdę też również fajnie. Dobra, moi drodzy, narzekałem, ale teraz jak na razie jest tak nie najgorzej, chociaż tutaj mogłoby stanąć na tą AWP-kę. Naprawdę bym się nie obraził, a tu niestety jej nie mamy, ale jest git, jest git, nie ma co narzekać, bez przesady. I moi drodzy, tutaj emeczka, nie no, spoko chyba raczej. Raczej nie, ta AWP nowa kosztuje tylko tyle. No troszeczkę się zdziwiłem, bo myślałem, że no nowa AWP to będzie kosztować coś, a tu jednak nie. A teraz to już w ogóle dało słabiutko chyba, no nie, w sumie 5-7 też troszeczkę kosztuje. Dobra, nie jest tak tragicznie. Moi drodzy, w sumie otwieramy już przedostatni raz. Zobaczmy, co tutaj dostaniemy. Jest AUG niestety, ale CZ Nitro też nie jest tania, więc też spoko traf. No widzicie, 10 zł prawie zysku, więc też również nie najgorzej. Dobra, otwieramy ostatnie trzy skrzyneczki, zobaczmy, co tutaj otrzymamy i moi drodzy, no nie wiem, chyba średnio. No właśnie. Dobra, mniejsza w to w każdym razie. Przejdźmy sobie do evenciku, wykorzystajmy sobie te nasze tutaj piękne, w ogóle fajnie. Weźmy sobie coś droższego, na przykład powiedzmy, że tą CZ. No i co? Ulepszmy sobie to. Gdzie tu jest? Boost. Zobaczmy, czy nam to zboostuje. Jeżeli nam zboostuje, moi drodzy, to otrzymujemy tego skina. Bardzo fajnie, jak widzicie. Otrzymaliśmy go, więc bardzo dziękuję, panie G4Skins. Poproszę jeszcze jednego skinka. Spróbujmy sobie. I w tym momencie, bo to jest 50% na to, moi drodzy, że nam siądzie. I chyba nam siadł, bo nadal go tu mamy. Przynajmniej ja to tak rozumiem. A zresztą zaraz sobie zobaczymy. Dobra, weźmy sobie tego na przykład digielka.
I moi drodzy, on nam tutaj... Aha, teraz nam ulepszyło, moi drodzy, wcześniej nam nie ulepszyło, czyli na to wychodzi, że wcześniej nam nie siadło. Okej, dobra, rozumiem, mniej więcej rozumiem, o co chodzi, więc zobaczmy, moi drodzy. I siadło nam, okej, czyli na pewno 3 skiny nam siadły. Spoko, nie wiem, teraz to już ciężko powiedzieć, które to były, no ale mniejsza w to, moi drodzy, w ogóle ile mamy? Moi drodzy, mamy 318 tutaj i jeszcze tutaj, moi drodzy, dodatkowo 77, więc jest to dla nas aktualnie profitowo. Zobaczmy, jak to tak naprawdę wyjdzie na końcu, bo to teraz to możemy sobie dużo mówić, ale chcemy sobie wymienić to na... Oj, nie udało nam się podpisać kontraktu, cóż jest nie tak. Ale spróbujmy sobie jeszcze raz podpisać kontrakt z panem G4 Skinsem, bo jakiś tutaj mały błądzik nam wylatuje, może F5 nam poradzi sobie z tym. Mam nadzieję przynajmniej, bo nie chcę wszystkiego ulepszać na <laughs> upgraderze, moi drodzy, bo to by byłoby strasznie długie, ale jak widzicie, już tutaj działa jakiś tam mały błąd się wkradł, ale to, moi drodzy, jest normalne, no niestety wszystko może tam gdzieś mały błędzik się pojawić, ale to mniejsza w to, ok, fajnie, tutaj 3 ziko dostaliśmy profitu. Skiny nie są takie tanie, moi drodzy, bo już 53 zł tutaj wydajemy i dostajemy kapsułkę za 46 niestety, więc to nie jest tak średnio, bym powiedział, na jeża. 109 zł, no to już jest naprawdę dużo i jest znowu kapsułka za 218 zł, moi drodzy, co tu się w ogóle odrąbało. Pięknie, pięknie, naprawdę zajebiście, nie powiem, że nie. Dobra, moi drodzy, powiem wam szczerze, teraz zaryzykujemy troszeczkę, ale mam nadzieję, że to będzie kosa, że to będzie kosa. Jest to 5-7, niestety, za 208, czyli jest to dla nas strata. Nie zmienia to faktu, że mamy 426 zł, co jest dla nas profitem, moi drodzy. I teraz chyba sobie to <laughs> skontraktujemy. Bardzo proszę, no taką fajną kosę nie za 250, tylko za tak minimum 400, no proszę. Jest to sztyleto, więc jest szansa na to, żeby tak było, ale niestety Scorched za 321. No co prawda szkoda, bo mieliśmy fajny proficik, a w tym momencie niestety na 3 dyszki w sumie straty, ale to nic, moi drodzy, nie jest tragicznie. Powiedzmy, że było ok, tylko kontrakty nam dowaliły na końcu. Ale ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do kolejnego. Siema!